Jonatan ujawnił cały bezsens rozkazu swego ojca. Saul, zakazując posilania się, osłabił swój lud. Saul zabronił spożycia jakiegokolwiek posiłku, stwierdzając, że musi tak być, zanim dokona pomsty nad swymi wrogami. Uniósł się pychą, jak gdyby to on zwyciężył Filistynów. Uważa Saul, że jako król ma prawo przypisać sobie całą chwałę zwycięstwa Izraela i ustanawiać prawa. Po raz drugi popełnia błąd, za który skarcił go już wcześniej Samuel. Postanawia sam składać Bogu ofiarę. Przywłaszcza sobie kompetencje kapłanów. Dzieje się to w sytuacji, która zaistniała w wyniku jego niepotrzebnego i niemądrego zakazu. Czytamy dalej. Lud rzucił się na zdobycz, nabrał owiec, wołów i cielęta, zarzynał je na ziemi i zjadał razem z krwią. Kiedy zawiadomiono o tym Saula, że lud grzeszy przeciw Panu, że je razem z krwią, ten zawołał: dopuszczacie się niewierności. Zatoczcie mi tu zaraz wielki kamień. Saul powiedział jeszcze: idźcie między ludzi, powiedzcie im, aby do mnie każdy przyprowadzał swojego wołu i każdy swego barana. Będziecie je zabijać tutaj i będziecie jeść, abyście nie grzeszyli przeciw Panu, jedząc razem z krwią. Spośród całego ludu każdy własnoręcznie przyprowadzał swego wołu, którego miał pod ręką tej nocy, i tam go zabijał. Saul też zbudował ołtarz Panu. Był to pierwszy ołtarz, który zbudował Panu. Z pozoru postępowanie Saula jest bardzo religijne, bardzo pobożne, ale w rzeczywistości Saul postępuje samowolnie i niemądrze. Rzekł Saul: puśćmy się w pogoń za Filistynami nocną porą i nękajmy ich aż do białego rana, nie oszczędzając z nich nikogo. Odpowiedzieli: uczyń wszystko, co ci się wydaje słuszne. Kapłan zaś mówił: przystąpmy tu do Boga. Saul pytał się Boga: czy mam uderzyć na Filistynów? Czy oddasz ich w ręce Izraela? Ale Pan nie dał mu w tym dniu odpowiedzi. Bóg nie odpowiada na pytania Saula. Saul bowiem postępuje według własnego widzimisię. Nie ma zupełnie rozeznania w sprawach duchowych. Jego pobożność jest powierzchowna, obrzędowa. W jego sercu nie ma pragnienia, by być posłusznym Panu, by odczytywać Jego wolę i postępować według Jego słowa. Bóg nie odpowiada na pytania takiego człowieka. Bóg objawia się pokornym i tym, którzy pragną poznać Go szczerze, całym sercem.
Obserwując życie Saula, widzimy, jak bardzo zawodzi on jako król i jako człowiek. Następnym razem będziemy świadkami jego największego błędu, jawnego nieposłuszeństwa względem Boga, i to oznaczać będzie początek końca jego rządów.
Znienawidzisz go. Kiedy głos sumienia mówi ci, nie jest dobre to, to choć będziesz miał alibi, które wytłumaczy cię, nie od razu to nie łódź, lecz woda powoli stoczy się. Nie od razu to nie łódź, lecz woda sączy się, powoli sączy się. Nie od razu to nie łódź, lecz woda sączy się, powoli sączy się.
To już koniec naszego programu. Żegnają się z Państwem Marek Cieślar oraz prowadząca Aneta Dulęba.
Nienawidzisz go. Kiedy głos sumienia mówi ci, nie jest dobre to, to choć będziesz miał alibi, które wytłumaczy cię.
Nasze programy nadajemy w dni powszednie o godzinie dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć na falach średnich o częstotliwości tysiąc czterysta sześćdziesiąt siedem kiloherców. Naszych audycji można także słuchać na stronie internetowej w w w kropka t w r polska kropka org. Polecamy także strony w w w kropka t w r trzysta sześćdziesiąt kropka org oraz w w w kropka t t b kropka org. Nowy Testament oraz literaturę i broszury chrześcijańskie można zamówić, korzystając z naszej strony internetowej lub pisząc do nas na adres Impuls T W R Polska, ulica Kłodnicka dwa, pięćdziesiąt cztery dwieście siedemnaście Wrocław. Zapraszamy do rozmów i korespondencji z nami. Nasz telefon plus czterdzieści osiem sześćset jeden czterysta osiemset dziewięćdziesiąt dwa. Nasz adres e-mailowy korespondencja małpka t w r polska kropka org.
Był to program Impuls T W R Polska, pierwszego radia biblijnego w Polsce.
Także warahmatullahi wabarakatuh.